Jeżeli nie przepadasz za klasycznym rozciąganiem, nie masz na nie czasu lub po prostu czujesz, że nic ci to nie daje, istnieje jednak spora szansa, że lubisz trening siłowy. A skoro tak, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci trzy świetne ćwiczenia siłowe, które działają jako rozciąganie pod obciążeniem i mogą w bardzo krótkim czasie znacznie poprawić Twój skłon. Nie przedłużając więc, do rzeczy. Zacznijmy od tego, że kiedy mówimy o sztywności w ciele, najczęściej zakładamy, że jakieś struktury są po prostu skrócone. A tak nie musi wcale być. Nasze ciało doskonale czuje, kiedy próbujemy zrobić coś potencjalnie niebezpiecznego i posiada co najmniej kilka mechanizmów, które ograniczają nasze zakresy ruchu, aby nas chronić. I jednym z takich mechanizmów jest odruch na rozciąganie. To taki system awaryjny Twojego układu nerwowego, który uruchamia się i napina Twoje mięśnie w momencie, kiedy wyczujesz, że rozciągasz je zbyt głęboko lub zbyt szybko. Taka trochę nadopiekuńcza matka, która mówi: nie, nie Krzysiu, tam nie idziemy.
Bo to niebezpieczne.
Rozciąganie pod obciążeniem, czy mówiąc inaczej rozciąganie ekscentryczne, pozwala na przesunięcie progu aktywacji tego odruchu, co jest jedną z kluczowych adaptacji, jeżeli zależy Ci na odpowiednio dużych zakresach ruchu. Taki rodzaj treningu wpływa również realnie na przebudowę tkanek i wzmacnia nas w końcowym zakresie ruchu, czyli tam, gdzie często jesteśmy najsłabsi. To wszystko nie tylko oswaja nasz układ nerwowy z danym ruchem i zakresem, ale przy okazji wpływa również na to, że ciężej się uszkodzić, kiedy znajdziemy się w jakiejś nietypowej pozycji. I pierwszym przykładem takiego rozciągania może być bardzo popularne ćwiczenie, czyli rumuński martwy ciąg. Na początek warto zaznaczyć, że w tym wypadku celem jest zakres ruchu, a nie ciężar, tak więc podejdź do tego rozsądnie i dobierz takie obciążenie, które dobrze kontrolujesz i które pozwoli Ci pracować w naprawdę dużym zakresie. Ustaw się jak do klasycznego rumuńskiego ciągu. Prowadząc ciężar blisko ciała, zejdź w dół, myśląc o tym, aby dół pośladków prowadzić w tył i lekko w górę. Pamiętaj też o lekkim zgięciu kolan, ale nie wypuszczaj ich w przód. Postaraj się, aby ruch w dół trwał od 4 do 6 sekund, czyli nieco dłużej niż w klasycznym treningu siłowym i znajdź maksymalny zakres, jaki jesteś w stanie tu osiągnąć. Kiedy już tam będziesz, zatrzymaj się na 1-2 sekundy i wróć do pozycji wyjściowej. Oczywiście przez cały czas utrzymuj proste plecy, ponieważ w tym ćwiczeniu chcemy pracować wyłącznie w zakresie bioder. Drugie ćwiczenie, oprócz tego, że świetnie rozciąga tylną taśmę, to bardzo dobrze uczy także odpowiedniego przodopochylenia miednicy, które jest kluczowe przy wszelkiego rodzaju skłonach. I mowa tutaj o ćwiczeniu dzień dobry. Na początek więc ciężar i jeżeli robisz to pierwszy raz, to wybierz coś raczej w granicach 5-10 kg. Może to być lekka sztanga, odważny kettlebell czy po prostu talerz. Coś, co możesz wygodnie ułożyć na plecach.
Jeżeli to już mamy, stań prosto, ustawiając stopy mniej więcej na szerokości bioder. W przeciwieństwie do martwego ciągu, tutaj kolana powinny być całkowicie wyprostowane, tak więc utrzymuj napięte uda. Poza tym ruch wygląda całkiem podobnie. Zacznij od wyjścia biodrami w tył, utrzymując kręgosłup prosto. Kontynuuj ten ruch do momentu, w którym nie jesteś w stanie bardziej cofnąć bioder. Jeżeli masz dobry zakres ruchu, to zejdziesz tułowiem równolegle do ziemi lub nawet trochę niżej. I w takim wypadku możesz zgiąć plecy i wejść w pełen skłon, wykonując to ćwiczenie w taki sposób. Jeżeli jednak nie masz tak dużego zakresu, to do czasu, kiedy nie jesteś w stanie zejść tułowiem równolegle do ziemi, pracuj tylko i wyłącznie przez wychylenie bioder, a zgięcia pleców unikaj. Postaraj się, aby zejście w dół trwało około 3-4 sekund i tu bardzo ważna wskazówka. Kiedy jesteś już w pełnym zakresie, zaangażuj dodatkowo mięśnie bioder, aby jeszcze głębiej, aktywnie przyciągnąć się nieco w dół. To znaczy myśl o tym, że chcesz zmniejszyć przestrzeń między udami a brzuchem, używając do tego własnej siły. Aby utrzymać równowagę, jak najbardziej oczywiście możesz pozwolić, aby biodra wychylały się tutaj w tył. Pamiętaj tylko, aby nie zginać kolan i nie zginać pleców, jeżeli tułów nie dochodzi do pozycji równoległej. Trzecie i ostatnie ćwiczenie to pełny skłon z obciążeniem, czyli popularny Jefferson. W poprzednich dwóch ćwiczeniach skupialiśmy się głównie na obszarze od pasa w dół. Tutaj do pełnego zgięcia dochodzi również kręgosłup, co czyni Jeffersony świetnym ćwiczeniem zarówno dla poprawy ruchomości, jak i wzmacniania kręgosłupa w zgięciu. I choć dla niektórych osób może brzmieć to przerażająco, to nasz kręgosłup został stworzony również po to, aby się zginać. Jeżeli wzmocnimy go również w tym zakresie, da nam to bardzo dużo korzyści. Po pierwsze oczywiście więcej siły, to lepiej oswojony układ nerwowy i lepszy dostępny zakres ruchu. Po drugie, jeżeli jesteśmy silniejsi w każdej pozycji, a nie tylko przy prostych plecach i tam nie jesteśmy zablokowani, to istnieje dużo mniejsze ryzyko, że w życiu codziennym będziemy narzekać na jakiś ból. I po trzecie, co równie ważne, przestajemy bać się zgięcia i nie uwrażliwiamy ciała na ten ruch, co jest niestety wciąż sporym problemem i pokłosiem wieloletniego straszenia nim przez branżę fitness i nie tylko. Ważne zastrzeżenie tutaj jednak to, żeby zacząć od minimalnego ciężaru rzędu 5 kg i dopiero w miarę postępów stopniowo je zwiększać. Pamiętaj ponownie, skupiamy się tu na zakresie, a nie na obciążeniu. Jeżeli również oczywiście masz jakieś dolegliwości bólowe i nie jesteś pewny, czy to ćwiczenie jest dla ciebie, to lepiej najpierw skonsultuj swój przypadek ze specjalistą. Ćwiczenie zaczynamy od ustawienia się na podwyższeniu. Jego wysokość dopasuj oczywiście do swojej gibkości. Stań ze złączonymi stopami lub w lekkim rozkroku. Dopilnuj, aby całe stopy były oparte na podłożu. Teraz delikatnie podwiń miednicę, lekko wypłaszczając odcinek lędźwiowy i zacznij schodzić w dół, zginając kręgosłup kręg po kręgu. Najpierw przyciągnij brodę do klatki, a następnie powoli zaokrąglaj każdy segment kręgosłupa krok po kroku. Wyobrażaj sobie, że przed tobą bardzo blisko stoi ściana i musisz prowadzić ruch w taki sposób, aby się zmieścić. W innym wypadku istnieje duże ryzyko, że będziesz unikać zginania kręgosłupa i większość pracy wykonasz biodrami, a nie o to tutaj chodzi. Ręce prowadź cały czas naturalnie wzdłuż ciała. Kiedy dojdziesz do stóp, jeżeli potrzebujesz, lekko wypuść je do przodu, by ominąć przeszkodę i zejść jeszcze niżej. W końcowym zakresie natomiast wykonaj to samo, co wcześniej przy dzień dobry, czyli zaangażuj mięśnie, wyobrażając sobie, że chcesz zamknąć przerwę pomiędzy twoim brzuchem a udami. To pozwoli ci zejść jeszcze nieco niżej. Utrzymaj pozycję przez 2 sekundy i kontrolowanie wróć do pozycji wyjściowej, odwracając ten ruch segment po segmencie. Pozostają więc pytania, kiedy i ile. I najlepszy moment na te ćwiczenia to część akcesoryjna treningu. Dla rumuńskiego martwego ciągu i dzień dobry, 3 serie po 6-8 powtórzeń w omawianym tempie będą jak najbardziej ok. Jeffersony możesz natomiast ograniczyć do 3-5 powtórzeń, ponieważ każde z nich trwa zdecydowanie dłużej. Jeżeli jest to twoja jedyna forma rozciągania, to któreś z tych 3 ćwiczeń rób w podanej ilości na każdym treningu i zobaczysz, że pierwsze efekty pojawią się bardzo szybko. A jeżeli chcesz podejść do tematu rozciągania bardziej kompleksowo, to warto również wprowadzić do swojego treningu inne formy rozciągania, o których mówiłem tutaj.